Zaskoczeniem nie są, ponieważ w lutym pan prezydent Trump, sekretarz obrony zapowiedzieli przegląd obecności wojsk amerykańskich poza Stanami Zjednoczonymi. Więc w żaden sposób decyzje czy finał tego przeglądu nie są zaskoczeniem. On miał być zakończony wcześniej, nawet zostało to wydłużone. Na pewno to, o co my dbamy, ja poruszam w każdej rozmowie z sekretarzem wojny, z Pete'em Hegsethem, to jest obecność wojsk amerykańskich w Polsce. Interesuje nas obecność wojsk amerykańskich w Europie, u naszych sojuszników, życzymy im jak najlepiej, ale Polska też najwięcej robi, żeby ta obecność w Polsce była. Rocznie wydajemy około 15 tysięcy dolarów na jednego żołnierza amerykańskiego. To jest współodpowiedzialność. Jesteśmy tutaj inni od niektórych naszych sojuszników. Próżno szukać, powiem tak, w Europie, nawet u tych, gdzie jest 37 tysięcy żołnierzy amerykańskich, czyli w Niemczech, takich warunków i takiego wsparcia dla pobytu wojsk amerykańskich. Wspólnych inwestycji w koszary, w miejsca pobytu, w poligony, wspólnych inwestycji w akomodację, logistykę, wsparcie. I jesteśmy z tego dumni. To jest inwestycja, to nie jest wydatek, bo my w to inwestujemy, ale Polska inwestuje, inne państwa nie inwestują. Jak o tym rozmawialiśmy z sekretarzem wojny, to on zawsze też na to zwraca uwagę, że Polska się wyróżnia na tym tle wobec innych państw. Na pewno Europa też zmieniła postępowanie. Zaczyna wydawać dużo więcej. Niemcy zmienili konstytucję, Unia Europejska ustanowiła program SAFE, o tym dzisiaj mówiliśmy, mamy też nowe zadanie w Polsce, dlatego powołana pani minister Sobkowiak-Czarnecka na pełnomocnika rządu do spraw SAFE'u. Dzisiaj o tym w Kraśniku rozmawialiśmy, żeby polski przemysł zbrojeniowy i prywatny, i państwowy był w to zaangażowany. Więc ta decyzja i czy komunikacja dla naszych sojuszników nie jest zagrożeniem. Jesteśmy w kontakcie, będą w najbliższych dniach też kolejne spotkania z przedstawicielami rządu Stanów Zjednoczonych, ale to zapewnienie prezydenta Trumpa do prezydenta Nawrockiego. Te słowa wygłoszone przez Pete'a Hegsetha w Warszawie, no, my je poważnie traktujemy i wierzymy, że ta powaga, poważne podejście do tego tematu będzie u nas wszystkich. To jest relacja transatlantycka, jest ponadpolityczną relacją. To jest strategiczna relacja, więc my zrobimy wszystko, żeby wojsk amerykańskich w Polsce było jak najwięcej.